Till you find your way back home.
Halo, witajcie, cześć, Rochcio, wasz youtuber z super hiper gameplayami. Dzisiaj prezentuję wam e, pierwszy odcinek serii Trashing Tryhards. Trashing Tryhards, czyli to będzie seria, w której będę grał przeciwko dobrym graczom, będę przed meczami pokazywał ich statystyki i potem będę pokazywał, jak zostają zniszczeni, na przykład wychodzą z gry albo e, dashboardują. W przypadku tego meczu dwa levele tysięczne, e, jakieś moje dziwne nuki, jakiś Curacao, coś tam i, i trusaiiiko. Będziecie mieli ich w tytule, jeżeli chcecie napisać jakąś wiadomość na PlayStation albo coś, że są. W każdym razie jeden z nich zdashboardował, ten trusaiiiko, a drugi wyszedł pod koniec. Obydwaj nie mieli jakichś zarąbistych statystyk. Ja otrzymałem ponad trzy K D na koniec meczu, wbiłem na nich Hatera i Rafe'a, więc myślę, że dość dobry wyczyn jak na gości, którzy mają tysięczny level i mają ponad dwa K D, a przynajmniej jeden z nich. I mam nadzieję, że Wam się podoba ta nowa seria, jeżeli Wam się podoba, napiszcie w komentarzu, zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcielibyście więcej odcinków takich z tej serii, bo mi się wydaje, że to troszeczkę lepsze też czasami jakby dla równowagi, żeby nie samych nubków cisnąć na, na, na tych, wiecie, na double nuklearach i tak dalej, tylko yy, właśnie tutaj przeciwko lepszym graczom troszeczkę pograć, bo ja nie, nie, ja nie mam tak, że wychodzę, jak widzę kogoś lepszego, ja mam takie coś, że jak widzę, że ktoś jest, ma na przykład dwa K D, to mówię, ja mam trzy trzydzieści, mam wynik na minutę, siedemset czterdzieści na dominacji, hardcore jestem tam top sześćset na hardcore dominacji na świecie i, i mówię, kurczę, no to jest jakimś botem sobie nie poradzę, który myśli, że tutaj jest królem tego lobby. No i lubię go właśnie zniszczyć. E, e, plus e, też mam dziewięćdziesiąt trzy tysiące zabójstw właśnie na hardcore dominacji. Jeszcze nie spotkałem kogoś, kto miał więcej. Wielu moich znajomych też gra tylko hardcore dominację i na przykład widzę, że mają po osiemdziesiąt, ale nikt nie ma powyżej dziewięćdziesięciu trzech. Także też uważam, że to jest dość dobry wynik. Widać w tym gameplayu, także mam już Dark Matter. Wbiłem Dark Matter trzy dni temu. Miałem wam wys-, miał, miałem tutaj gotowy live komentarz, jak wbijam. Niestety Rochcio nie zachował gameplayu i samego live komentarza nie będę wstawiał, jak krzyczę jest, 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 jest. Bo to chyba nie o to chodzi. Chodziło też o gameplay, jak właśnie wbijałem, ale tak właśnie głupio też troszeczkę było, bo się zbagowało. Grałem na Nuketown i mi się nie pokazał Dark Matter, że wbiłem, bo wiecie, jak zawsze się, jak wbijesz złoto coś, to się pokazuje kamuflaż u góry. Tam jak medale się pokazują, to właśnie się kamuflaż pokazuje też. A u mnie się nic nie pokazało. Jedynie po meczu tylko było Dark Matter, że odblokowałem. Ostatnia broń, jakby was zainteresowało, która mi została do wbicia Dark Matter, którą wbijałem ostatnią jakby przed blokowaniem, to był Haymaker. Nienawidzę tej broni. Eee, myślałem, że dam komuś innemu konto, żeby mi to nabił. Nie no, oczywiście żart. Wszystko sam nabijam. Eee, także jak, jak, jak widzicie, już mam Dark Matter, jestem z tego zadowolony. Eee, jeżeli gram przeciwko tryhardom i nad nubką ostatnio, to M osiem naprawdę e, Dam wam zarobistą klasę do M osiem za chwilkę. Według mnie najlepsza klasa na hardcore w tej grze. Miażdży po prostu, bo zawsze jest, jeżeli macie dobrą celność, jeżeli macie pierwszy strzał, a ja mam dobrą celność dość, tak mi się przynajmniej wydaje, bo nie ma tak, że zazwyczaj muszę strzelać pięć serii do typa, tylko po jednej on pada od razu, bo mogę wycelować w niego, to yy, wtedy yy, właśnie M osiem jest najlepszą bronią według mnie na hardcore, przynajmniej jeżeli nie jesteście na spawn trapie, tylko tak właśnie jak ja gracie sobie solo, nie jesteście cały czas pod ostrzałem, nie musicie szybko zmieniać celów i tak dalej, bo musicie jakby być świadomi tego, że M osiem to masz tego, ten, ten jeden jakby burst i musisz go całego na jednej postaci przytrzymać. Yy, I, I właśnie dlatego na spawn trapy nie jest ta broń za dobra, bo tam trzeba często zmieniać wrogów i ten jeden burst może być za długi. O tu jak widzicie, obok mnie zrespili, masakra, są respy na tej mapie, są bardzo silne. Yy, ale no już, yy, już wam teraz powiem troszeczkę o tych nowych mapkach, tylko najpierw wam powiem o, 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 o tej M osiem najlepszej klasie, czyli e, najlepsza klasa, standardowy setup jak dla mnie perków, czyli duch, bo to solo oczywiście duch, potem szybkie ręce pod linożerca, czujność na trzecim perku i do M osiem dajemy kolba, oczywiście nie kolba, co ja gadam, yy, nie słuchajcie mnie, mało spałem dzisiaj, bo szukałem Pokemonów. Jak szukacie Pokemonów, dajcie mi też znać w komentarzu. Ja przeszedłem na razie dwadzieścia pięć kilometrów szukając Pokemonów od dwóch dni i mam tam jednego, który ma ponad osiemset C P. Teraz nie pamiętam, jak się nazywa. Um, Hypno, o, Hypno mam. Ma ponad osiemset C P u mnie. Yy, dajcie mi znać, jaki, jaki, jaki wy macie levele i tak dalej, jeżeli gracie. W każdym razie wracając, M osiem, szybkie wyciągnięcie oczywiście, yy, wydłużona lufa i celownik refleks lub elo, jak wolicie już. Ja wolę refleks do M osiem, plus jeszcze C cztery, ale to możecie zastąpić albo jakimś taktycznym, albo nie wiem, jakimś in-, in-, innym granatem, którego wolicie. To jest waszy, według waszych preferencji. Także ja polecam C cztery, najbardziej taktyczna w grze. Yy, można właśnie ją sobie postawić, jak parę, parę razy widzieliście ten gameplay, ustawiam sobie jedno wyjście i tylko z jednego wyjścia mogą przyjść wrogowie. Bardzo fajna sprawa, yy, jak taki dodatkowy teammate można powiedzieć. Dlatego bardzo ją lubię. Na początku myślałem, że ta C cztery jest gorsza niż w Black Opsie drugim, ale jak umie się używać, to ta C cztery jest według mnie o wiele lepsza. E, także, także polecam tego używać. Dodatkowo, jak widzicie, to jest nowa mapka z nowego D L C, które wyszło we wtorek. E, mam dla Was na większości już tych mapek nukleary, chyba tylko jeszcze nie mam na Berserk, czyli tej takiej śnieżnej. Ta mapka to jest Cryogen, e, czy Cryogen. E, bardzo fajna mapka, e, mało tutaj można latać, czyli fruwać bardzo wysoko przez bieganie na wallruny i nienawidzę tego, jak ludzie biegają, szczególnie jak teraz dużo już jest tych takich średnich graczy na hardcore dominacji, że mają po jeden trzy, jeden cztery K D, to wiecie, oni cały czas fruwają, cały czas przeciwko tobie, fruwają, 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 zabijają się cały czas, cały czas na streaku, a i tak kończą mecz z K D jeden pięć, a ty masz trzy.
No ale tak już jest Black Ops trzy, kto fruwa, ten możecie zabić raz, ale jest zbyt bardzo wystawiony na y, widok innych graczy i łatwo ginie. Y, jednakże właśnie ta mapa jest super, tylko na tej bocznej jakby, jakby tam biegam czasami z boku mapy jest jakby taki cały pas, jakby taka droga do flankowania, to tam można latać i po drugiej stronie na tych takich silosach, nie wiem, czy to są jakieś kapsuły hibernujące, czy co to jest. Właśnie tutaj, po czym teraz biegnę, na to można skakać. I to są jedyne miejsca praktycznie do wallrunu. Reszta mapy jest niska, bo jest pod dachem i nie można yy, za bardzo wskakiwać. Także tu już zaraz zobaczycie, yy, że jeden typ zdashboardował, już nie wiem, czy to nie jest po dashboardzie, o tutaj skill Rochcia. Jeden typ zdashboardował, zaraz drugi wyjdzie. I ja przewinę do końca yy, gameplayu, bo zobaczycie mój wynik. Yy, ich niestety nie zobaczycie, bo yy, no wyszli i jeden zdashboardował, drugi wyszedł. Także mam nadzieję, że Wam się spodobał ten pierwszy odcinek serii Trashing Tryhards, czyli niszczenie tryhardów. Yy, mam nadzieję, że yy, będzie pozytywny odbiór tego i będzie będę mógł więcej odcinków stawiać, bo niektórzy właśnie z Was narzekali, że gram tylko przeciwko yy, słabym graczom, którzy nie mają rąk. Także dzięki za uwagę, tu z Wami Rochcio. Pamiętajcie o zostawieniu łapki, pamiętajcie o napisaniu mi, jeżeli gracie w Pokémony, które macie poziom. Yy, I napiszcie mi komentarz, czy Wam się podoba seria. Także dzięki za uwagę, tu z Wami Rochcio. Na razie, cześć.